Hej, siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnym odcinku z gry Good Pizza, Great Pizza, także lecimy tutaj wiadomości też oglądaliśmy, to są właśnie o tym niespotykana pizza, czyli chodzi o tę pizzę, którą robiliśmy ostatnio. Ta pizza specjal. O, super. Wybierz dwie pizze z kurczakiem, z parmezanem, to marinary. Okej, czyli to dwie pizze z kurczakiem po prostu, standardzik. Przy okazji pizzę specjal będę mógł zrobić, bo już mamy składniki z powrotem. Okej. Chcę po prostu połowę pizzy z boczkiem i szynką. Okay. Może się uda zrobić to osiągnięcie, czyli 16 pizz jednego dnia. A, na jednej połowie wszystko miało być, dobra, nieważne. Chcę być pizzy pepperoni, okej. Bo wszystko miało być na jednej połowie, ja po prostu to miała być boczek i szynka miała być na jednej połowie. A jedna miała być bez sera. Czy w sensie z samym serem, sorry, z samym serem miała być jedna połowa. Trzy pizze z kukurydzą, ale chcę może z ciastem będę. Jest właśnie to, o co mi chodziło. Właśnie, duży zarobek z takiej pizzy. Hej, czy robicie będzie placek czosnkowy?
Nie, nie. Nie, to nie miało być to. Witam serowy placek z czosnkiem. Czy robicie to taki? Nie wiem, o co mu chodziło temu klientowi. Zrobiłem to, co chciał. Może bez sera miało być? Solidne, okej. No niestety bez automatu kiepsko się układa czasami. Więc pizzę z szynką, pizzę super chrupiącą. No i proszę bardzo, pizza z szynką. No dużo nie zrobimy w tym dniu, to chyba mogę od razu przewidzieć. Od razu mogłem to przewidzieć, jakby zwrot się pierwszy pojawił. Dwa zwroty to już wiem, że będzie $80 tylko. Chcę pizzę, ale bez dodatków zwierząt czy warzywnych. No ale ser to też w sumie dodatek jest zwierzęcy. Ej, dlaczego pokrojone pomidory nie mogą przejść przez ulicę? Trzy zwroty już są. No nie, no ja nie rozumiem tych klientów. Zrobiłem to, co chciał ten klient dokładnie. No przecież ser robi się z mleka, a mleko jest od krowy, więc ser jest tak naprawdę dodatkiem zwierzęcym, więc nie mogę. Jak robię pizzę bez dodatków zwierzęcych czy warzywnych, to nie mogę dać ser, bo ser jest dodatkiem zwierzęcym. Kukurydza to krążenie jest pizza z kukurydzą. No szybciej, no. Kukurydza. Chujowo zarobimy w tym dniu. Dlaczego ta gra taka jest czasami nienormalna? Taka pozbawiona logiki, że klient zamawia coś, ale nagle okazuje się, że tego czegoś nie chce. Pomyślałem, że spróbuję pizzę z pieczarkami tutaj, a potem... Dwa razy pizzę z pieczarkami, dobra.
Bo ja myślę, że w ogóle nie zrobię nic w tym dniu. Zresztą zobaczymy pod koniec dnia. Kurczak w czosnku nigdy nie rozczaruje. Kurczak w czosnku. Dobra. 1003 dolary. No nie jest źle. Jak mamy już 1000. Dwóch klientów tylko nie obsłużyłem. No to w sumie nie udało mi się zrobić tego osiągnięcia z powrotem. Czy ja w ogóle kiedykolwiek zrobię to osiągnięcie? Bo tam mam chyba 16 razy nawet to zrobić. Czekajcie, bo to jest co? Wiesz co, wystarczy... No zobaczcie to, 160. Nie, stówę zrobiłem. Aha, dobra, nieważne. Dekoracje to nic nie doszło, bo to po prostu nie ma aktualizacji. Jak będą te aktualizacje świąteczne jakieś, to kupię jakieś dodatki, jakieś tam pierdoły. Na razie nic nie ma, nie ma żadnych wiadomości i lecimy z kolejnym dniem. Hej, wiem, że minęło trochę czasu i przepraszam, że pojawiam się znikąd, ale czy mogę prosić o cię o pomoc? <clears throat> Jak być może pamiętasz, jestem właścicielką pizzerii w mieście, ale przez BDP muszę zamknąć interes. Proszę, jeśli moja pizzeria zostanie zamknięta, nie będzie mnie stać na lekarstwo dla mojego syna. Potrzebuję tylko 50 funduszy na pizzę, aby zmienić swoją sytuację. Ale jeśli możesz dać mi więcej, naprawdę byłabym wdzięczna. Dziękuję, doceniam twoją pomoc, zwłaszcza w tak trudnym czasie. Dajesz mi więcej, bardzo miło z twojej strony. Dam jeszcze. Może bardziej niż możesz sobie wyobrazić. Obiecuję, że odwdzięczę się tak szybko, jak tylko będę mogła. Dałem 150. Dobra, zobaczymy, zobaczymy. Mocna dłoń. Czy w ogóle udało mi się to osiągnięcie zrobić? Miał.
Nie, świetna obsługa. Nie zrobiłem tego. Za bardzo się wastuje, śpieszę, aby to jest specjalnością lokalu. Okej, specjalność lokalu. Tak, pieczarki, ananas, krewetki, krojone pomidory. Aha, i jalapeno. I czy był tutaj czosnek? Oj, nie piszcie teraz ludzie, halo. Nie, czosnku nie ma. Dobra, szybko. Robimy tę pizzę, bo mamy już to wszystko zrobione, tylko przyspieszę piec. Czemu nie? Za 7 dolarów. Dobra, lecimy. Musimy obsłużyć 16 klientów. My mamy zawsze pysznego smażonego kurczaka zapiekonego kukurydzianym boczkiem. Zielony sos? Zielony sos, dobra. Może nawet nam się odwdzięczy, może nawet jakąś współpracę zaoferuje ta pizzeria, to takiej pomogłem tam. Zobaczymy to. Cześć, co tu robisz? Zobaczymy, wezmę dobrze, wezmę jedną pizzę pepperoni, dziękuję. Dobra. To zaczyna pizza. Tych zamówień nie będę robić dla Zazuma, bo mi się w sumie nie opłaca za bardzo. Tak jak masło orzechowe i dżem, i czosnek i krewetki wezmę do siebie. Krewetki i czosnek. Dobra, krewetki i czosnek. Na pół, na pół. Hej, chcę specjalność lokalu. Okej, specjalność lokalu.
Troszkę ananas, to krojone pomidory. Czy może dać mi surową pizzę z bakłażanem, papryką, cebulą, pieczarkiem, kurczę? Tak. Papryka, cebula, tak, kurczak, cebula i pieczarki. Tak, papryka jest, cebula jest, pieczarki jest, kurczak jest. No to wszystko mam. Szybko nadajemy. Nie uda się obsłużyć 16 klientów. No ale i tak dobrze idzie w sumie z handel tu pizzami. Cieszę się, że masz otwarte, bo nigdy nie... Z ananasem. Ta woda, co kupujemy od tego typa, to rzeczywiście pomaga, ta od tego Dr. Prisa do podlewania kwiatów, ale całkiem droga jest. Nie wiem, specjalnie, że wydaje mi się trochę zbyt szalona. Niestety skończył się boost, ale dobra, to już nieważne. No i widzicie, szybko zarobiliśmy z powrotem tę gotówkę, co to wydaliśmy na... Po prostu cebulę, nic więcej. I to chyba cebula i ani sosu, ani sera ma nie być. Kurwa, nie pokroiłem pizzy, ja pierdzielę. No solidne, okej, właśnie zapomniałem ją pokroić, ale jest dobrze. Jest dobrze. Uwielbiam chodzić do różnych pizzerii, bo zobaczcie, jakie mają specjały.
Kuźwa, znowu nie pokroiłem, ale dobra. Zapominam czasem pokroić, po prostu śpieszę się, żeby tych 16 klientów mieć. Masz teraz specjalność lokalu, wezmę dwie. Ja pierdzielę, no kurde, teraz dwie specjalności lokalu, przecież nie starczy mi składników. No to jak nic będzie zwrot. Dobra, tak jak rozdzielałem te składniki, staram się rozdzielać równo na pizzę, żeby nie było, że ta pizza nie ma jalapeno. No udało się, dobrze rozłożyłem te składniki. Czyli będziemy musieli iść do ogrodu po prostu i załatwić sobie składniki. Dobra, następny dzień lecimy. No, a tu nic nie ma ciekawego jak zwykle. No to teraz chyba weźmiemy sobie ogród. Ej, co się stało? Chyba mi skraszowała się gra. Dobra. Przypał.exe. No, wywaliło grę po prostu. Zdarza się. Ale czemu wywaliło grę? A to zaraz przyjdziemy do tego typka. Nie ma jalapeno. Niestety już jalapeno nie będzie. Witaj koneserze pizzy. Matryca logiczna Megabajta mówi, że Megabajt jest w tym momencie gotowy na niesamowitą pizzę. Megabajt jest przekonany, że każda pizza, którą zrobisz, zawiera 120% niesamowitości.
Proszę bardzo, niesamowitość. Zrobię mu zwykłą serową pizzę. I niech ucieka stąd. Bo on kradnie przepisy. Przecież w końcu. Dam mu tylko serową pizzę. Niesamowite, Megabajt jest bardzo zadowolony. Megabajt przybył również po to, by dać ci ostrzeżenie. Pani Bechamel rozpoczyna wojnę cenową. Megabajt się zgadza. Kiedyś była taka niewinna, kiedy prowadziła swoją pierwszą pizzerię. Megabajt nadal przechowuje na swoim dysku twardym zapis z programu automatyczne generowanie przepisów na pizzę. To, co ona teraz robi, nie mieści się w logicznej matrycy Megabajta. <clears throat> To pierwszy zapis stworzony przez Megabajta. Stworzyła dla Megabajta niesamowity algorytm generujący różne przepisy na pizzę i udoskonalający je, ale ten algorytm został teraz użyty w niewłaściwy sposób. Pierwsza pizzeria Angeliki została zamknięta, ponieważ wszystkich jej klientów zabrał facet z naprzeciwka o imieniu Michael Kech. Użył wzmacniacza smaku i to jest pierwsza lekcja, jaką od niego dostała. Angelika się zmieniła, ale Megabajt nadal jest niesamowity, więc najwyższy czas, żeby Megabajt coś z tym zrobił. Powodzenia. Czyli no nie do końca taki złodziej tych przepisów, ale może on ma przykrywkę, że o taki, że zdradza sekrety, ale nagle i tak kradnie przepisy. Jestem dla sosu na pewno się w tym cieście, szefie. To może być taki tajny agent. Ciekawe, ile ten rozdział czwarty będzie jeszcze trwać. Ja pierdzielę, cały czas z tym BDP toczymy wojnę. Pomocy, wampir próbuje wysać mi krew. No to tak, jalapeno nam się skończyło. Niestety na razie nie będziemy mogli robić. Mogę sobie edytować i zamiast tego dać, nie wiem, coś innego, tak? Pepperoni na przykład dać. Kurczak w sosie w czosnku nigdy nie rozczarowuje. Połóżę go na dwie pizze. Nie, czosnku to mam jeszcze dużo, to nie muszę się martwić, że mi... Nie muszę się bać, że mi braknie.
Pieczarki, anchois i ananas. Dziwna kombinacja. Proszę bardzo, pieczarki, anchois, ananas. Cześć, czy to dziwne prosić kukurydzowicy, zastanawia mnie to. Pamiętam, że kiedyś tyle się zarabiało tutaj w grze. Takie były napiwki duże, że masakra. Można było nawet $30 na piwku dostać. Dwie pizze z pesto, jedna z każdym mięsem, jedną z wszystkim innym. Dobra, no to mamy to wszystko. Już wyłożone. Miałem spróbować BTP, ale przegnił mnie zapach bekonu. Swoją drogą to niedługo na kanale będzie... Będą znowu nagrywane recenzje kebabów, ale po prostu na razie sobie darowałem, tak. Jest zimno, nie chcę mi się po prostu na zimnie tak recenzować. Bo jak będzie cieplej, to się nagra ze 3 odcinki. Chcę połączyć z pepperoni na kolację, połączyć z kiełbasą i boczkiem na śniadanie.
No ale znowu też energetyków nie będzie znowu tak dużo recenzji. Krewetki z masłem cytrynowym z czosnkiem nie to, ale trzeba te krewetki z czosnkiem. O, krewetki z czosnkiem, proszę bardzo. Mam nadzieję, że nikt nie zamówi w tym dniu specjału lokalu, bo go nie zrobię. Nie mamy jalapeno. To nie. To chyba to ma iść na pizzę, tak? Mam nadzieję, że kurczak ma nie iść. No, kurczak też miał iść, dobra. Kiedy w zeszłym roku pojechałem do Japonii, zjadłem pizzę z kukurydzą. Pizza z kukurydzą, no niesamowita. Pizza z kukurydzą, masakra. A nie pocięta, no tak. Dobra, jeszcze jednego klienta mogę obsłużyć. Szybko, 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 dam radę, dam radę. O nie, nie udało się. Cholercia. Właściciel lokalnych pizzerii z trudem wiążą koniec z końcem, ponieważ ceny dodatków do pizzy wciąż szybują w górę. SSP złożyło pozew przeciwko Big Data Pizza, zarzucając firmie, że ostatnio kupiła farmy, aby podbijać ceny składników pizzy. Nie możemy zmusić ludzi do używania naszych składników. Pizza świetnie smakuje ze wszystkimi dodatkami, odpowiedziała Angelika Bechamel. Nie da się ich zmonopolizować. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. Ciekawe, co w końcu z tą babą będzie. O, przyszła. No ale to w kolejnym odcinku. To ona, zajmijmy się nią w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku będzie się do nas przyczepiać jak zwykle. Ciekawe, o co tym razem będzie chodzić. Pewnie o te ceny składników, że przyjdzie i będzie, narzekać pewnie, że mamy specjał lokalu, że znowu coś wprowadziliśmy.
Także moi drodzy, to była gra Good Pizza, Great Pizza. Jeżeli spodobało wam się ten odcinek, zostawcie jeszcze teraz łapeczkę w górę. Napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie ten film znajomym. Ja zapraszam was także na poprzednim filmie, na następne, do następnego, na razie, cześć, hej, hej. Nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, także siema.